My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
Wtorek Jaworek, wtorek Jaworek. Kolejny dzień na Szkolnej. Ja przyszedłem, byłem sobie na Lipowej. Mecz tam oglądaliśmy. Przyjechałem z samego rana.
Halo?
Zobaczył cały ten, krzyczał, kurwa, nie wiem co, i na policję zadzwonił na mnie. I policja była.
Tak, bo z ust jechało alkohol.
A co, ja nie mogłem setki wódki wypić?
Policjant powiedział, jeżeli gospodarz powiedział nie, to nie.
Proszę mi oddać kluczyki od samochodu, bo ja kupiłem. Nie masz prawa tym samochodem jeździć. Ty wszystko jedź, swoje tu kurwa jedz. Mojego nic nie będziesz dotykał.
Ja nie dotykam.
No właśnie.
A ty moje nie dotykaj.
No właśnie dotykaj i do mojego samochodu nie proszę nie dotykać.
Policjant powiedział, samochód inna sprawa. A masz nie pyskować. Przepraszałeś. Tak, przepraszałeś.
A ty dzwoń kurwa na stop tu. A ty mówisz, że ty nie konfident jesteś? Ty na stop kurwa. O, przyjechałem do domu kurwa, a ty na policję wydzwaniasz.
Przepraszałeś mnie, bo alkohol jechał z ust.
Bo Krzysztof to jest ogółem kolega. Ja tyle czasu tutaj mieszkam, dbam w jakiś sposób. Ja, sami widzicie, nie ma takiego czegoś, my się ogółem nie kłócimy i kłócić się nie będziemy, bo wy do tego dążycie, żeby po prostu wypowiadać się na kogoś. Ja na nikogo. Ja wiem, że są hakerzy, są, którzy po prostu zazdroszczą. Nie wsiądziesz do tego samochodu już. Wsiądziesz i dzwonię na policję, że po prostu kupiłem Szukam człowieka, który będzie jeździł tym samochodem, a chcę ten samochód sprzedać.
A?
Z powrotem.
Nie stać nie będę, będę jeździć.
Nie, nie masz prawa.
Będę, aha, jedziemy.
To będę dzwonił na policję, że zabrałeś.
A dzwoń, kurwa, co chcesz.
Nie masz dokumentów, kurwa, ten samochód, kurwa.
A co chcesz rób? Co chcesz rób? Co chcesz rób?
Nie będę, kurwa, dzwonił na policję.
Co chcesz rób? Nie koło dupy lata.
No i o właśnie, koło dupy ci lata.
Wiesz?
Ci wszystko lata koło dupy.
Wiesz? Tak.
Nie będzie żadnego tutaj lajta robienia. Nie będzie tutaj.
Ja jestem na prawie. Wiesz o tym?
Co?
Słuchaj, uchem, a nie brzuchem.
Ty nigdy w życiu kobiety nie ruchał. O, przepraszam. <laughs> O. No to dobrze, odbija się. To nie wstyd. Na świeżym powietrzu. A nie jadłem, tylko chciało mi się ogółem piernąć, to piernęłem. Dobrze się umyłem. Co mogę powiedzieć? No, komputer był oddany
A wyczyszczony nie będzie.
do
Bo ja wczoraj dzwoniłem.
czyszczenia, ale ja dałem pieniądze do czyszczenia, ale te pieniądze masz mi zwrócić.
Zwrócę. Pojadę, zabiorę komputer i nie będę nic robić. I zdechnę. I fajnie będzie.
No, co słyszycie?
I będziesz miał spokój.
O, właśnie. <laughs>
No właśnie. Brawo.
Takie non stop.
Powiedziałeś właśnie.
Codziennie takie głupoty słuchać.
Powiedziałeś właśnie. Powiedziałeś no właśnie. Brawo, Wojteczku.
To trzeba się mnie pozbyć.
Nie, mnie trzeba się pozbyć.
Nie.
Mnie!
Pani dzielnicowa powiedziała, że w każdej chwili mogę stąd się ogółem wyprowadzić się.
Ja chcę się pozbyć, żeby mnie nie było. Żeby mnie nie było na tym świecie.
Ja nie będę...
Ja nie chcę w życiu.
Ale, o! Kupiłem samochód, żeby jeździć czy do sklepu tutaj niedaleko. Całe te, a ty zabrałeś kluczyki od samochodu.
Ja nie chcę żyć. Ja chcę odejść.
Jakie jest prawo? Zabrałeś kluczyki od samochodu. Ja nie wsiadam do samochodu. Ja nie jestem kierowcą. To po prostu powinieneś oddać na mi te kluczyki. I ktoś...
Jak zdechnę, zabierz wszystko.
Nie chcę niczego.
I ściągnę sobie Paulinkę, ściągnę sobie innych, tak jak mówiłeś, tam baldachimy, na górze burdel zrób.
A, burdel. Burdel to masz w głowie.
Niech gołe pizdami Paulinki, nie Paulinki łapkami wymachują. Tak. A tych wąchaj i chlaj.
To srał.
No i śraj.
Właśnie ja będę wychodził na podwórku nagrywać, bo Krzysztof to non stop krzyczy. No wczoraj właśnie byliśmy sobie odpocząć i ogółem oglądaliśmy mecz. Z tej okazji sobie 1-1. No ja myślałem, że może widzieli ten film, ale ogółem gratuluję, że bramkę strzelili liście ogółem. No, ogółem nie można wyjść z domu. Ja mam w domu siedzieć. Ja ten ogółem dom pierdolę, kurwa, to nie mój dom jest i mam prawo, kurwa, wyprowadzić się i mieszkać, kurwa, tam, gdzie będę chciał, mieszkał. A nie będę mieszkał tutaj na pewno, nigdy w życiu już. O, nigdzie nie można z domu wyjść, ponieważ Krzysztof Kononowicz dzwoni na policję. No, nie wsiądzie do tego samochodu. Samochodem, bagażnikiem jeszcze złom woził. Do Kononowicza. Sram na niego. Policja. <laughs> Do domu nie można, to bo policja, to trzeba się wymeldować i poszukać, kurwa, innego mieszkania. Tam ktoś właśnie dobrze pisał, że nie odda mi kluczy. No to odda.
Nie, nie oddam.
Policja będzie, kurwa, i odda.
Bo to samochód za mieszkanie, bo nie chcę płacić.
Jakie zamieszkanie, kurwa? Zamieszkanie już, kurwa, jebana.
Kurwa, to ty i daj mi mordę, szczeniaku.
Chuju jebany! O, słyszeliście, kurwa, nie odda, kurwa, kluczy.
Bo kurwa,
Dobrze. Zobaczcie, zobaczcie, jak będę się nagrywał.
nie masz prawa mnie nagrywać.
No, rozbij. Ja się nie nagrywam, rozbij telefon, ten, kamerę.
Co?
No, bierz i rozpierdalaj.
A czego ja mam bić? Ja nie głupi rzucać kamerami. Ja nie głupi jak ty.
Precz z tobą, precz z tobą. Ja nie będę tutaj mieszkał.
Ja nie głupi jak ty rzucasz, kurwa.
Nie będziesz tym jeździł, bo się kończy wszystko.
Już jedną kamerę jebnąłeś.
Zamknij to, kurwa, dupę, kurwa, kutasie.
Dupę to masz.
A grzyby kupiłeś? Kurki? No, a ty połóż tutaj. Ja też kupowałem ostatnio. A można tuszyć ziemniakami. Zobaczcie, jaka tutaj kobieta.
Płaciłem za światło. Zaraz ci pokażę. Pokaż. Dla widzów.
220 zł.
Tu sumka do zapłaty.
No 220 zł.
No. I 67 groszy.
A dobra już. 67 groszy.
Ale musimy na środek jeszcze raz jechać. A wiesz dlaczego? Jak klasę zostawił.
No to mnie...
No i jeszcze raz, to trzeba, ja muszę... O, zobaczcie. Ja tam prędko. Jakiej kobiety. Ale ja chcę do Carrefoura jechać, kurwa, bo ja nie będę twoje te kulachę. A gdzie ty tam zostawił?
Jak złom zdawałem.
No widzicie.
Przy wadze.
Grucha, grucha, grucha. Walnęli karalucha. <laughs> Gadają, że ze ściany jestem.
To. A do kogo ja się zadzwoniłem?
Do MOPR-u pan się dodzwonił.
A to przepraszam.
A z kim rozmawiam?
Z Kononowiczem.
A, to ja dzwoniłam do pana, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, a czy mogę z panem Wojciechem porozmawiać chwilę?
Z Wojciechem?
Tak, bardzo bym poprosiła.
Z MOPR-u.
A. Dobrze. Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, panie Wojciechu, Beata Pawłowska z tej strony, pan był u mnie w piątek. Panie Wojciechu, telefonu pana nie odpowiada. Dzwoniłam do pana. Panie Wojciechu, mam prośbę, czy może pan przyjść, ale sam, na 5 minut do mnie?
Dobrze.
Tak, napisać oświadczenie, tylko już nie pan Krzysztofa, pana Krzysztofa nie bierze ze sobą, dobrze?
Już na mnie.
Dobra.
Na mnie. Na mnie.
No to co, dzisiaj pan przyjdzie do mnie?
Powiedz, że ja jeszcze chcę.
Tak.
No to do pokoju zdjęcia, ale sam pan przyjdzie na 5 minut.
Że ja jeszcze chcę porozmawiać. Powiedz, że ja chcę porozmawiać.
Dobra.
No to świetnie, to będę czekała. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Powiedz, że ja chcę porozmawiać. Słyszysz?
Nie, już. Już. Czekają.
Na mnie, tak?
No, oświadczenie ja podpisał.
Mnie zabrać, tak?
Ale nie wiem.
Pojedziemy dwóch.
Ona powiedziała, że ja był sam.
Dwóch pójdziemy. Podpisuj.
O! Słyszycie. Słyszycie, co się dzieje.
Podpisuj.